Twój pies jest wrażliwcem i zastanawiasz się, w jaki sposób dopasować mu idealną karmę? Właśnie dzisiaj o tym rozmawiamy. Zostań z nami! Cześć, witajcie na kanale Brit Polska. Z tej strony Marta, a naszą dzisiejszą gościnią jest Ewelina Pawlińska, lekarz weterynarii.
Cześć Marta, dzięki za zaproszenie.
Dzisiaj będziemy troszeczkę więcej rozmawiać a propos psiej wrażliwości, tak jak było w całej naszej zapowiedzi, także skupiamy się dzisiaj bardziej na psich brzuchach. Ewelina trochę więcej opowie nam o karmach, opowie o składnikach, o nietolerancjach pokarmowych, także jest to naprawdę ciekawy temat, nurtujący myślę, że większość opiekunów. Wrażliwość można rozpatrywać naprawdę pod wieloma względami, także większość behawiorystów będzie mówiła, że to jest wrażliwość na otaczający świat, pewna nieufność. Natomiast my dzisiaj zawężamy cały nasz świat do psiego brzucha i kwestii po prostu trawienia. No właśnie, także zacznijmy może od tego, z czym się je wrażliwość, czyli układ pokarmowy. Powiedz nam, Ewela, jak to wygląda, jeśli chodzi o układ pokarmowy, ponieważ często mówi się, że jestem tym, co jem. Czy taka jest rzeczywiście prawda? Czy układ pokarmowy jest tak ważny w budowaniu odporności?
Tak Marta, jak najbardziej. Jesteśmy tym, co jemy. Dotyczy to nas, ale również naszych czworonożnych przyjaciół. Dlatego, że w układzie pokarmowym znajduje się praktycznie 70% komórek układu odpornościowego. A więc jeżeli chcemy budować odporność naszego pupila, powinniśmy właśnie zacząć od jego brzucha. Poza tym w układzie pokarmowym zachodzi również trawienie pokarmów i pozyskiwanie niezbędnych aminokwasów do dalszej budowy białek. Również tutaj zachodzi usuwanie niepotrzebnych substancji, substancji toksycznych, a więc tak jak widzisz, bardzo dużo się tutaj dzieje. I to, co ląduje na psim talerzu, ma wpływ później na jego dobrostan, na odporność, na piękną sierść, na muskulaturę i ogólne dobre samopoczucie.
No dobrze, czyli jakby mówisz, że tych aminokwasów rzeczywiście jest dużo. No jednym z takich, myślę, że ważniejszych, o których często wspomina się w przypadku kotów, jest tauryna. A czy w przypadku psów też jest ważna?
Jak najbardziej. Super, że o tym wspominasz, bo faktycznie u kotów już gdzieś to się zakorzeniło, że jest to aminokwas niezbędny u kotów, ale również odgrywa niemałą rolę u psów.
No dobra, czyli tak, mamy trawienie, trawienie prawidłowe jest niezwykle ważne, też mówisz o tym, że to jest usuwanie zbędnych składników z organizmu. No i wielu opiekunów skupia się na tym, że okej, jeżeli jest prawidłowe trawienie, wszystko jest w porządku, czyli wychodzę na spacer, zbieram psią kupę, ona jest zwarta, piękna i super i to jest dla nas najważniejsze. No ale czasami zdarza się też tak, że na przykład jakiś pies, patrzmy na mój, Pianka czasami obudzi mnie w nocy popiskiwaniem, że coś, jest jakaś rewolucja w brzuszku i że potrzebuje szybko wyjść do toalety w tej sekundzie. Także szybko dres na piżamę, biegniemy na dół, no i okazuje się, że na przykład ta kupa jest luźniejsza, że na przykład jest biegunka, jest jakieś rozwolnienie. Co może być przyczyną jakichś pojawiających się nieprawidłowości w trawieniu?
To jest bardzo trudne <laughs> i rozbudowane pytanie, bo tak na dobrą sprawę takich przyczyn może być wiele. Zacznijmy sobie od tego, że pies jest zwierzęciem wszystkożernym, co nie oznacza, że może jeść wszystko i nie wszystko powinno się na tym psim talerzu znaleźć. Zwłaszcza wiele składników, które codziennie lądują na naszych talerzach, są bardzo popularne w naszej kuchni, chociażby cebula, czosnek, czyli składniki, które dla nas są bardzo smaczne i nieszkodliwe, mogą wywołać niemałe rewolucje w psim brzuchu.
Troszkę na ten temat już mówiliśmy w naszym innym odcinku a propos 5 najbardziej szkodliwych produktów, które znajdują się u nas w domu dla psów. Także zachęcam Was bardzo gorąco do tego, żebyście obejrzeli nasz odcinek. Natomiast my wracamy do problemu z trawieniem. Ok, czyli mamy szkodliwe produkty. Co jeszcze?
Przejadanie się. To jest też częsty problem u niektórych ras, u których ośrodek głodu i sytości nie do końca prawidłowo działa, a więc te psy mają tendencję do przejadania się, co również niestety może wywołać niemałą rewolucję. Jeżeli chodzi o przejadanie czy tą wszystkożerność, mogą również trafić do psiego brzucha substancje szkodliwe, a więc które są potencjalnie jadalne, ale mogą zawierać różnego rodzaju bakterie czy toksyny. Dużym problemem też są również zarobaczenie, tak, które skutkuje bardzo często rewolucjami.
Czyli tak na dobrą sprawę to jest taki sygnał, że rzeczywiście powinniśmy odwiedzić lekarza weterynarii, no i oczywiście obserwować tego swojego pupila, żeby móc jak najwięcej informacji przekazać podczas wywiadu, prawda? A jeżeli zaobserwujemy, że rzeczywiście taki problem pojawia się notorycznie, także że cały czas pies ma problemy z prawidłowym trawieniem, pojawiają się te biegunki, czy na przykład wielu opiekunów zgłasza się z tym, że pies na przykład wylizuje łapy, czy drapie się uporczywie, za uchem, cokolwiek, gdziekolwiek. Czy w takim razie dużo osób stwierdza, że to od razu jest alergia pokarmowa, że coś jest nie tak. A tak naprawdę jakby nieprawidłowych reakcji na pokarm jest bardzo dużo, no bo to są nietolerancje i tak dalej. Czy mogłabyś powiedzieć, jaka jest różnica pomiędzy taką stricte alergią pokarmową, a nietolerancją?
Tak, jak najbardziej. Bardzo wielu opiekunów rzeczywiście myli te dwa pojęcia. Nietolerancja jest nieprawidłową reakcją na substancje zawarte w pokarmie. Bardzo często dotyczy na przykład laktozy, glutenu. Najczęściej po spożyciu takiego pokarmu pojawiają się problemy związane z przewodem pokarmowym, takim jak biegunka, wymioty. Z kolei alergia jest również nieprawidłową reakcją najczęściej na pokarm, ale wiąże się z aktywizacją układu odpornościowego. A więc organizm psa traktuje pewnego rodzaju, najczęściej białka pochodzenia zwierzęcego, ale mogą również to być alergeny wziewne, jako wroga organizmu. Dochodzi do nadprodukcji przeciwciał, nadprodukcji histamin, a więc substancje, które odpowiadają za zapalenie i dochodzi przez to do reakcji bardzo często skórnych, a więc piesek się drapie, wylizuje. Oczywiście mogą się też pojawić problemy ze strony przewodu pokarmowego, takie jak biegunka czy wymioty. Przez to bardzo często opiekunowie mylą te pojęcia. Jeżeli zauważymy drapanie się psa, warto też zwrócić uwagę, kiedy ono następuje. Bo jeżeli widzimy pewną tendencję, że na przykład piesek drapie się sezonowo latem, może to być alergia na pyłki wziewne, które w tym sezonie się pojawiają. Jeżeli widzimy tendencję do drapania się porą zimową, może to mogą być roztocza, które bardzo często w okresie właśnie grzewczym dużo częściej się namnażają. Niemniej jednak bardzo trudno te dwa stany odróżnić, nawet w obrębie alergii, czy to jest wziewna, czy pokarmowa, więc najczęściej skupiamy się na eliminacji składnika pokarmowego.
Okej. Jeżeli mamy rzeczywiście takiego wrażliwego psa, jesteśmy opiekunem psa, który jest delikatny, no to szukamy dla niego oczywiście jakiejś karmy, która będzie profilaktycznie działała, tak żeby minimalizować to ryzyko wystąpienia reakcji alergicznych. No i dzisiaj właśnie chciałabym, żeby troszeczkę pomaglować Ciebie a propos Brit Care Hypoallergenic, czyli naszej linii karm, która właśnie ma na celu taką minimalizację tego ryzyka. Ewelina, czy mogłabyś trochę więcej opowiedzieć na temat składników, które są w ogóle w tych karmach? Jak to wygląda?
Pozwolisz, że wezmę sobie jedną karmę z półki, będzie mi łatwiej przedstawić zalety całej linii.
Jasne, częstuj się.
Zobaczmy sobie na prawy górny róg. Tutaj mamy taką ikonkę LID, a więc Limited Ingredients, a więc cała linia posiada ograniczone źródło składników, tak można by to na polski przetłumaczyć, a więc super dla zwierząt, które mają rzeczywiście wrażliwe brzuchy, alergie, nietolerancje, ponieważ liczba składników jest ograniczona, a więc eliminujemy.
Mniejsza szansa, że coś po prostu pójdzie nie tak.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie tak. Akurat w ręku mam Adult Medium Brit Monoprotein. Słowo monoprotein oznacza jedno źródło białka pochodzenia zwierzęcego. W tym konkretnym wypadku jest to jagnięcina, a więc białko bardzo łatwo przyswajalne, ale też bogate w aminokwasy. Bardzo często właśnie u zwierząt z problemami alergicznymi jest rekomendowane ze względu na swoje właściwości. Ale w karmach znajdziemy również królika, tak sobie tutaj szukam go wzrokiem.
Królik chyba po sąsiedzku, tam u ciebie na dole.
Tak, jest również królik, to później sobie wezmę tym karmę. Królik jest niskokalorycznym, dietetycznym źródłem białka, a więc fajnie się sprawdza u zwierząt, które mają problemy z nadwagą, z utrzymaniem prawidłowej masy ciała. Znajdziemy też karmy.
No właśnie, ta jedna, która jest niemonoproteinowa, bo jest połączona dwa rodzaje ryb.
Tak, dokładnie. Mamy tutaj łososia i śledzia, a więc ryby, które są bogatym źródłem kwasów omega-3, omega-6, co jest również ważne przy budowaniu bariery skórnej, okrywy włosowej, czyli właśnie u zwierząt z alergią to też pojawiają się problemy w tym obszarze.
Ale do tej karmy jeszcze wrócimy, bo ja Cię bardzo chętnie o nią zapytam jeszcze szczegółowo.
Może sobie zostawię.
Pewnie może być u Ciebie. Powiedz mi jeszcze, Ewelina, a propos w ogóle czytania takiej etykiety. No właśnie, bo jakby powiedziałaś rzeczywiście, że mamy tutaj jagnięcinę. Co jeszcze jest tam ciekawego? Bo widzę, że na dole są takie fajne podpisy. Myślę, że one mogą być dla Was bardzo fajnymi wskazówkami, żeby dowiedzieć się, co jeszcze jest w takich karmach. No bo tutaj mamy mięsko, jest też piękna roślinka, którą nazywamy...
Ostro <laughs> plamisty. Tak, Marta, faktycznie dzięki za przypomnienie. Warto wspomnieć, że w całej linii jest ryż, który jest źródłem łatwostrawnych sacharydów. Oprócz tego znajdziemy probiotyki, które również budują odporność i dobrze wpływają na przewód pokarmowy. Ta roślinka, o której wspomnieliśmy, czyli ostropest plamisty, ma pozytywny wpływ na wątrobę, która przecież pełni bardzo ważną rolę w detoksykacji organizmu. Także jak widać, bardzo dużo składników prozdrowotnych.
Czyli jakby z takiej etykiety można naprawdę sporo wyczytać, tak? Czyli jakby po prostu jak się skupimy i troszeczkę tam zajrzymy, to można się wiele dowiedzieć. No dobrze, to ja bym chciała jeszcze, żebyś tak może pokrótce przegalopowała nam po tym, jakie mamy produkty właśnie rzeczywiście, czy na jaki wiek, dla kogo. Mamy na regale praktycznie całą linię, więc śmiało możesz opowiadać, jak to wygląda.
Tak, dokładnie tak. Zaczęłam od karmy Adult Medium Breed, <laughs> czyli tak jak nazwa wskazuje, mamy karmy tak na dobre dla psów na każdym stadium życia. Zacznijmy sobie tutaj od puppy, a więc formuła dedykowana szczeniętom od czwartego tygodnia do około roku, ale również sprawdzi się u suk karmiących. Mamy kolejną karmę Junior Large Breed, a więc dla szczeniąt dużych ras. Rekomendowana od trzeciego miesiąca do powiedzmy około drugiego roku życia. No i dalej mamy już karmę Adult, czyli tak jak tutaj sobie zaczęłam, Medium Breed, czyli dla ras średnich powiedzmy od 10 do 25 kg. Mamy również małe rasy, czyli do około 10 kg, czyli dla mniejszych piesków, ale również large breed, czyli dla tych większych powyżej 25 kg. Całą linię zamyka nam senior, czyli karma dedykowana psom w podeszłym wieku.
Okej, dobra, czyli jakby zostawiamy już kwestię takich zwykłych, normalnych karm, w sensie na różne etapy życia. Ja bym Cię chciała troszeczkę więcej właśnie popytać a propos tych karm specjalnych, no bo one rzeczywiście są fajne. Na pierwszy ogień weight loss, czyli karma na króliku. Jakbyś mogła trochę więcej opowiedzieć o tym, co ona w sobie kryje i tak na dobrą sprawę, jakie są w niej składniki, które pomagają nam w tym utrzymywaniu odpowiedniej wagi, pozbywaniu się nadwagi.
Tak. Myślę, że warto zacząć od źródła białka, królik. Jest to niskokaloryczne, często mówi się dietetyczne źródło białka pochodzenia zwierzęcego. Oprócz tego mamy L-karnitynę, a więc substancję, która najprościej mówiąc pomaga w spalaniu tłuszczy. A więc jeżeli zwierzak Otrzymuje odpowiednią dawkę karmy, zażywa odpowiednią dawkę ruchu, to pomaga to spalać zbędne kalorie oraz utrzymać prawidłową masę ciała. Dodatkowo jest tutaj taki napis Joint Protection, a więc to sugeruje, że zawiera chondroprotektory, czyli substancje, które wspierają chrząstki, stawy, co też jest niezwykle ważne u zwierząt, które mają nadwagę i te stawy są po prostu bardzo często przeciążone.
No i sytość, moja ulubiona.
Tak, dokładnie. Czyli zwiększona zawartość włókna, które, tak jak powiedziałaś, u zwierząt, które no cóż, przejadają się, wzmaga takie uczucie sytości i pełności.
Czyli jakby ten pies wtedy po prostu nie chce dojadać między posiłkami, także tak to działa.
Dokładnie, dokładnie tak.
No dobra, czyli mamy karmę właśnie rzeczywiście weight loss, troszeczkę nadwagi, ale mamy też tę pozycję rybną, która rzeczywiście bogata w kwasy omega-3, omega-6, Dog Show Champion. Czy tylko wystawowcy mogą jej stosować, czy to też jest karma dla innych psów?
Myślę, że spokojnie nie tylko wystawowcy, ale tak jak rzeczywiście zwróciłaś uwagę, Dog Show Champion. Dlaczego? Dlatego, że jest na białku ryb, to już sobie wspomniałyśmy wcześniej, że białko ryb jest doskonałym źródłem kwasów omega-3, omega-6, a więc składników, które wpływają na piękną skórę, piękną sierść, no co u zwierząt wystawowych rzeczywiście jest niezwykle istotne, ale również jest tutaj taki napis stress control, co sugeruje, że w karmie mamy zawarte substancje, które redukują stres, który no cóż, u zwierząt wystawowych często może się pojawiać, czyli na przykład znajdziemy tutaj L-tryptofan.
Dobrze, a jeżeli na przykład jestem opiekunem, który chciałby troszeczkę tą dietę karm suchych urozmaicić czymś wilgotnym, na przykład, nie wiem, mam likimaty, potrzebuję wyczesać piankę, chciałabym jej coś zaserwować w likimacie, jakąś karmę wilgotną, no ale jest to pies, który rzeczywiście, powiedzmy, ma problemy właśnie z wrażliwością, albo na przykład chciałabym po prostu uzupełnić taką dietę, albo przejść w ogóle na karmy wilgotne. I chciałabym Cię podpytać o puszeczki, czyli karmy wilgotne, karmy mokre, Brit Monoprotein. Co możesz o nich powiedzieć? <laughs>
Tak, to są karmy, które faktycznie są dedykowane zwierzętom z problemami, z alergiami, nietolerancjami, czy po prostu wrażliwym przewodem pokarmowym. Dlatego, że tak jak nazwa wskazuje, monoprotein zawierają jedno źródło białka pochodzenia zwierzęcego. I znowu znajdziemy tutaj królika, jagnięcinę czy smaki rybne, a więc te łatwostrawne, łatwo przyswajalne źródła białka. Co więcej, w części puszek znajdziemy również ryż lub słodkie ziemniaki, a więc źródło łatwostrawnych sacharydów. Co więcej mogę powiedzieć, karmy nie zawierają soi, GMO, sztucznych barwników, konserwantów, a więc są naprawdę łagodne. Co więcej, mają bardzo gładką konsystencję, a więc nadają się dla zwierząt starszych, czy zwierząt, które mają problemy z uzębieniem, czy tak jak wspomniałaś, jako urozmaicenie właśnie do likmat, do różnego rodzaju zabawek idealnie się sprawdzą.
No dobra, a jeżeli, już w sumie Cię ostatni raz pomęczę, jeżeli na przykład lekarz weterynarii stwierdzi, że nasz pies potrzebuje konkretnie specjalistycznej diety, zazwyczaj no oczywiście lekarze weterynarii proponują coś ze swojej strony, natomiast my mamy w ofercie również linię Brit Veterinary Diet, czyli właśnie takich diet weterynaryjnych i tam też chyba jest coś dla alergików, prawda? Zgadza się?
Tak, jak najbardziej. Oprócz karm bytowych mamy również diety weterynaryjne, Brit Veterinary Diet. Akurat mam tutaj ze sobą Ultra Hypoallergenic, karmę dedykowaną zwierzętom tak na dobrą sprawę zdiagnozowanym lub które mają rekomendowaną dietę eliminacyjną. To, o czym sobie wspomnieliśmy na początku. W tej karmie jest białko z owadów, a więc białko przyszłości, białko, które jest przyjazne środowisku, ale właśnie idealnie się sprawdza również przy diecie eliminacyjnej. Może troszkę rozwinę ten wątek. Jeżeli mamy psiaka zdiagnozowanego, mamy podejrzenie, który składnik diety rzeczywiście wykonuje alergię, usuwamy go wtedy z diety i przechodzimy na taką dietę eliminacyjną na okres około od 8 do nawet 8 tygodni, do około nawet 3 miesięcy. To jest okres, kiedy musimy być naprawdę restrykcyjni, naprawdę zdeterminowani, wszelkiego rodzaju podjadanie, smakołyki, niesforna ciocia, która da resztkę ze stołu.
Właśnie.
Naprawdę to może być deprymujące i wymaga od nas dużej samodyscypliny, nas, ale również naszego pupila, więc warto się do tego okresu przyłożyć, ponieważ pomoże to zdiagnozować problem. Po takiej diecie właśnie eliminacyjnej następuje tak zwany okres prowokacji, czyli podajemy naszemu pupilowi ten składnik, który podejrzewaliśmy o alergię. No i voilà.
I voilà.
<laughs> I voilà. Wiesz co, Marta, tak sobie jeszcze myślę, nie wspomnieliśmy na początku o zmianach diety. To akurat myślę, że właśnie przy momencie przechodzenia czy na dietę weterynaryjną, czy na karmę bytową bardzo warto wspomnieć, ponieważ jest to jeden z również z istotnych czynników, które mogą wywołać problemy z przewodem pokarmowym. Zbyt gwałtowna zmiana diety, nawet na taką dietę dedykowaną psom z wrażliwym, takim jak Brit Hypoallergenic, ale przeprowadzona w nieprawidłowy sposób, czyli zbyt gwałtownie, może wywołać rewolucję. Musimy pamiętać, że proces takiego przejścia na taką dietę może trwać nawet kilka tygodni. Powinniśmy stopniowo wprowadzać nową dietę, zanim skończymy, że tak powiem, ze starą karmą, ze starą dietą. Także to też jest bardzo istotny punkt, o którym często wielu opiekunów po prostu zapomina.
O kwestiach związanych w sumie z alergią, nietolerancją i takimi różnymi wrażliwościami, to tak naprawdę to chyba można napisać opasłe tomy, prawda?
Oj, zdecydowanie tak. Jest to bardzo rozległy temat. Zachęcam do pogłębiania wiedzy. Warto też zwrócić się o pomoc do lekarza weterynarii, jeżeli czujemy się bezradni lub zauważymy jakiekolwiek niepokojące objawy ze strony naszego pupila. No i to, co wspomniałaś na początku, obserwujmy kupę. Zdrowa kupa mówi nam o procesach przebiegających w przewodzie pokarmowym, a więc to ode mnie, że tak powiem, na koniec. <laughs> Obserwujmy swojego pupila, karmmy go zdrowo, bo jesteśmy tym, co jemy. A no jeżeli jakiekolwiek pojawią się problemy, pytania, to co? Myślę, że jesteśmy tutaj też po to, żeby pomóc dobrać odpowiednią dietę i odpowiedzieć na wszelkie wątpliwości.
Super, dzięki Ewelina. Mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze niebawem w innych odcinkach, które będą dotyczyły właśnie żywienia naszych podopiecznych. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Czekamy oczywiście na Wasze komentarze, więc jeżeli macie ochotę posłuchać o jakichś konkretnych karmach, może o jakiejś naszej linii, dawajcie znać, my wszystko oczywiście czytamy. Jeżeli nie chcecie przegapić żadnego materiału z Eweliną chociażby, która opowie właśnie jeszcze więcej o różnych dietach, pamiętajcie o tym, żeby zawsze kliknąć subskrypcję. Czekamy na łapki w górę oraz oczywiście dzwoneczek. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Dzięki.